W tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku ogłosił wielki papież Pius dziewiąty dogmat niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. A dogmat to nie jest jakaś nowa prawda odkryta. To jest zawsze tylko i aż uroczyste potwierdzenie prawdy zawsze wyznawanej przez Kościół Święty, ale kwestionowanej szczególnie intensywnie. Więc skoro mamy takie wielkie święto, to nie wiem, od czego tam koledzy, koleżanki zaczęliście. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Amen. E, bardzo dziękuję wszystkim tutaj zgromadzonym. Bardzo dziękuję za e, obecność w takich warunkach niespecjalnie sprzyjających, bo jak wiadomo, globalne ocieplenie nie rozpieszcza nas w tym sezonie i niech tak zostanie. No, to jest, a więc zmienność pór roku to jest coś, co lubimy, to jest coś, co się nam podoba. Podoba nam się rozmaitość, różność, podobają nam się niespodzianki, nawet i anomalie pogodowe nam się podobają, prawda? Bo tu jesteśmy u siebie. W tym klimacie dosłownie przenośnym. Wiadomo, że jakby to od nas zależało, to, to realizowalibyśmy politykę klimatyczną, dobry klimat dla biznesu. Taką politykę klimatyczną. Ale to na razie jeszcze od nas nie zależy. I dzisiejsze tutaj nasze spotkanie, ten piękny przegląd wojska, bo tak to traktuję, szeroki front gaśnicowy, naprawdę szeroki, Konfederacja Korony Polskiej, rosnąca dziś na razie czwarta, zaledwie czwarta siła polityczna w kraju, ale pracujemy, pracujemy na jaki efekt? No na taki, żeby móc wreszcie z pozycji krytycznych recenzentów przejść na pozycję O tak, ładnie. Od recenzentów do decydentów. A jaka kluczowa decyzja? Jaką decyzję już podjęliśmy, ale jaką musimy wykonać, przeprowadzić? Odzyskać niepodległość, musimy, szanowni Państwo. Musimy odzyskać niepodległość, bo bez niepodległości, cytując klasyka, nie będzie nic, nie będzie niczego. Podatki nigdy nie będą ani niskie, ani proste, jak nie odzyskamy niepodległości. Życie ludzkie nie będzie bezpieczne ani w wymiarze biologicznym, fizycznym, ani polskie życie nie będzie bezpieczne w wymiarze tożsamościowym. Chcemy bezpieczeństwa dla Polaków. Tak, przede wszystkim dla Polaków, bo to jest Polska, bo to jest Polska, a nie land eurokołchozowy, nie Ukropol, nie Ukropolin, nie stan Bantustan anglosaski, nie Republika Sowiecka, Eurosowiecka, to jest Polska. No i Państwo przybywacie tutaj, żeby dodać mi otuchy i dodaliście. Bardzo dziękuję. Bóg zapłać. Ale przybywacie też dlatego, tak, nie wiem, czy to się przebija na wszystkie mikrofony, ale to jest bardzo dobre hasło na ten sezon i, i na wszystkie następne. Więc powtórzę, bo może nie wszystkie mikrofony zanotowały, kamery są w drugą stronę zwrócone. Koledzy, koleżanki taką szczytną, piękną myśl właśnie wyartykułowali, wyskandowali. Śmierć wrogom ojczyzny, a Polakom życie w dobrobycie. I ja się pod tym podpisuję. Ale przyszliście Państwo tutaj dlatego, że świetnie to rozumiecie, że nie idą po mnie, idą po was, ja tylko stoję im na drodze. Na szczęście stoję nie sam, tylko z wami. Stoimy tutaj szerokim frontem gaśnicowym. Konfederacja Korony Polskiej idzie, by odzyskać niepodległość. No i tak dobrze nam wszystkim idzie, że reżim, ta szeroka koalicja hanukowo, eurokołchozowo, klimatyczno, sodomicko-wojenna Nie ma innych lepszych pomysłów na rozprawę z nami, jak tylko skasować nas, bo cenzurowanie nawet już nie działa. Skasować poprzez delegalizację partii Konfederacji Korony Polskiej i skasować poprzez inkarcerację prezesa partii. No bo taki scenariusz jest przecież szeroko reklamowany. I osoby pierwsze, drugie i piąte w państwie zdążyły już, zdążyły już otwartym tekstem to powiedzieć, że to o to tutaj chodzi. Mieszając nieco wątki z tych licznych spraw, które zostały w pospiesznym dość trybie sklecone przez prokuratury w różnych zakątkach kraju, inauguracyjnie tu w Warszawie, mieszając te wątki, przekręcając fakty, dość szeroko jednak funkcjonariusze frontu ideologicznego, podający się za niezależnych dziennikarzy i politycy, politycy, którzy sprawują władzę w ramach tego trendu judenratyzacji polskiej polityki, czyli politycy nie rządzący, tylko wykonujący, ci, którzy prawa nie stanowią i nie chcą stanowić, tylko, tylko chcą implementować w nieskończoność te dyrektywy, które z zewnątrz do nas przychodzą. Oni są zgodni co do tego, że tu chodzi o to, żeby wyeliminować mnie osobiście z życia publicznego i tak uderzyć w Konfederację Korony Polskiej, żeby straciła tę zdolność bojową. Tę zdolność bojową torowania drogi kandydatom szerokiego frontu gaśnicowego. Witam, panie Marku, bo się z panem nie przywitałem. Szczęść Boże. Torowania drogi kandydatom, a propos szerokiego frontu gaśnicowego, do następnego Sejmu, Senatu, samorządu, sejmików wojewódzkich, rad, gmin. Może nawet Parlamentu Eurokołchozowego, jak się to nie zawali do następnych wyborów. A są na to spore nadzieje, bo tam naprawdę ten eurokołchoz w Brukseli jest z paździerza i, i sypie się, i sypie, szanowni państwo, że ciepłej wody w kranie nie ma, to mówiłem, a na moje szóste piętro, gdzie biuro mi przydzielili, to czasem nawet i zimna nie dochodzi.
Nie uskarżam się, tylko relacjonuję, że to nie jest już żaden cymes, szanowni państwo, to nie jest, to nie jest już to, o czym moje pokolenie wypuszczone, wypuszczone z klatki P R L-u marzyło i co, co niektórym do dzisiaj tak strasznie imponuje. Więc dziękuję państwu. Pójdziemy już z panami mecenasami, z kolegami posłami i z tymi, którzy wykupili los na tej loterii, to znaczy, to znaczy dostali, dostali Ausweis, przepustkę i będą mogli wejść tam do sądu. Zobaczymy, jaka to sala tam nas czeka. Czy to jest jakiś składzik na szczotki, czy może jednak, czy może jednak nieco obszerniejsze pomieszczenie. Ja cieszę się, teraz przechodzę już do tej sprawy, do tej sprawy, która jest uszyta z gałganków, to znaczy jest zszyta z szeregu różnych sytuacji, których nic nie łączy poza moją osobą. Tak. Szanowni Państwo, cieszę się, że w świetle dnia fakty będą zewidencjonowane, będą przedstawione. Cieszę się, że media, które tyle się nakłamały na mój temat przez lata, coś tam może będą miały okazję odszczekać. A jak nie odszczekać, to przynajmniej na nowo, jak gdyby nigdy nic, odnotować. Bo duża to jest różnica między tym, co rzeczywiście mówię, czynię, a tym, co inni mówią, że ja mówię albo uczyniłem. No to jest spora różnica. Kto kogo na przykład i gdzie napadł, prawda? Ale tu do tej pory w mediach głównego ścieku, w mediach i lewackich, i prawackich, no dominowała taka szkoła jazdy, że ukradł czy jemu ukradli, zamieszany w kradzież. I cieszę się, że w tym sądzie prędzej czy później, no wiadomo, ministrowie chcieliby, żeby szybciej, no ale przecież co nagle to po diable, więc mam nadzieję, że prędzej czy później fakty zostaną przedstawione, zostaną poddane pod namysł nie tylko Wysokiego Sądu, ale także i was, szanowni państwo. Was, których się anonimizuje takim określeniem opinia publiczna, ale przecież każdy z was ma swoje oczy, uszy, swój rozum. I ja wam, szanowni drodzy, kochani, kochani, naprawdę, <laughs> żeście tu przyszli, kochani rodacy, I ja wam przypominam, że to w waszym imieniu feruję wyroki sprawiedliwości. To wy sądzicie. To wy jesteście sędziami w mojej sprawie, w mojej i swojej. No bo jak tu jesteście, to rozumiecie, że tu się coś tam jednak waży. Czy można wyeliminować z życia publicznego formację kandydatów, na których głos oddały już no, w kolejnych wyborach dziesiątki, setki tysięcy rodaków, a teraz już milion, milion z dużym plusem. A teraz, jeśli wierzyć tym sondażom, a czemu ich nie wierzyć, skoro tak nas systematycznie rugowali z tych sondaży, zaniżali, manipulowali, no to jak dają tyle, ile dają, to pewnie już mniej dać nie mogą. Więc jeśli tak, to są już miliony Polaków wybudzonych. Miliony Polaków, którzy wraz z nami podjęli już tę decyzję i dokonali tego wyboru. I chcą być Polakami, a nie eurokołchoźnikami. Chcą być Polakami, a nie ukropoliniakami. Chcą odzyskać niepodległość.
Brawo, GRZEGORZ BRAUN! Brawo, GRZEGORZ BRAUN!
Brawo, GRZEGORZ BRAUN!
Brawo, GRZEGORZ BRAUN!
Brawo wy, brawo wy, szanowni państwo. Precz z kultem jednostki, niech żyje Polska. No, szanowni państwo, za kwadrans dziewiąta stawiam się przed sądem. Stawiam się przed sądem, a, a państwo nie traćcie, nie traćcie z oczu i uszu tego, co tu się będzie działo. Wyrażam, wyrażam ogromną wdzięczność każdemu z was tu obecnych. O, pan poseł Wilk. O, pan poseł Wilk. Cześć, Jacku. Z wszystkimi bym się najserdeczniej, najchętniej przywitał z osobna. Więc, więc ponieważ to fizycznie niewykonalne w tej chwili, więc, więc ściskam was tutaj werbalnie, wirtualnie. Wyrażam szczególną wdzięczność mediom prawdziwie niezależnym, które przyjechały tutaj nie tylko po jakiegoś newsa, który już wcześniej był może nawet gotowy i naszkicowany przez redaktorów prowadzących, zamawiających. Wyrażam wdzięczność z góry i na kredyt tym wszystkim, którzy będą zadawali sobie trud relacjonowania tego procesu, jakkolwiek długo on potrwa. Dziękuję i proszę o jeszcze. Z Panem Bogiem.